Akcje czy rynek funduszy inwestycyjnych to jest jedno i to samo. Ja w sumie powiedziałem już dzisiaj dosyć dużo na ten temat, jeśli chodzi o kwestię rynków i tak zwanych sygnałów rynkowych. Na dzień dzisiejszy to nie są żadne inwestycje, żeby było jasne. Jeżeli ktoś chce naprawdę wiedzieć, czym są inwestycje i czym się różnią od spekulacji, zachęcam do przeczytania mojej książki Skazani na zyski. Jeżeli ktoś uważa, że ją czytał, to zachęcam do przeczytania raz jeszcze. Na dzień dzisiejszy mamy do czynienia z rynkami spekulacyjnymi, a nie inwestycjami. Inwestycje to jest proces twórczy, o czym mówiłem wcześniej. Dzisiaj nie mamy do czynienia z żadnym procesem twórczym. To są wszystko spekulacje, ponieważ realna gospodarka nie rozwija się od kilkunastu lat. Powtarzam, od kilkunastu lat. To wszystko, drodzy Państwo, co widzicie, te wzrosty PKB, to jest realne oszustwo. To są kłamstwa czystej natury. Dzisiaj w rozwój PKB na przykład wlicza się bilansowanie instytucji finansowych. Instytucje finansowe na dzień dzisiejszy to są jedyne, które robią naprawdę jakiekolwiek... No właśnie, co one robią? Zyski robią? No, z czego robią zyski? W sumie przecież oni niczego nie produkują. Co produkują instytucje finansowe, żeby się przyczynić do gospodarki, a tym samym do wzrostu PKB? Pytanie zasadnicze. Należy się zastanowić. Zacznij sobie odpowiedzi na to pytanie. Co produkują? Gospodarka, jeszcze raz, powinna komu służyć? Bo została stworzona przez ludzi. Czy długi służą ludziom? O tym mówiliśmy dzisiaj.
Zejść z tego świata.
A my co? A wliczamy w PKB WH? Wliczamy dzisiaj w PKB dochody i zyski farmacji. Okay? PKB jest niby wyznacznikiem rozwoju gospodarki. No tak, w tej chwili jest nam to przekazywane. Czyli dzisiejszy temat jest rozsądek finansowy, więc zastanówmy się nad tą kwestią, bo to jest świat, w którym żyjecie. Czyli farmacja, która rozwija się wtedy, kiedy jesteście chorzy i przynosi dochody, to dobrze.
Bo jak przynosi dochody, to dobrze. Ale dochody przynosi tylko wtedy, kiedy jesteście chorzy. Czyli taki wzorowy uczestnik naszej gospodarki to jest pacjent, który potrzebuje dializy i chemii. No taki wzorowy jest, bo to tak, to przyniesie dobre zyski dla PKB. Ale w tym świecie uczestniczycie. Tymi sygnałami kierujecie się, podejmując decyzje inwestycyjne. Dokładnie tymi. Dzisiaj farmacja obok finansów to są dwie branże, które przynoszą największy wzrost PKB. I tym samym wykazują nam czynnik wzrostu gospodarki. Ale jeżeli gospodarka ma służyć ludziom, to coś tu jest moim zdaniem, nieskromnym zresztą, bo nie ma kogoś, kto mi w tej chwili komu udałoby się faktycznie mnie przekonać, że jest inaczej. Obojętnie na jakim forum dyskusyjnym. Jakim cudem więc liczone jest to do PKB i przekazywane jako wskaźnik gospodarczy, jeżeli nie służy ludziom, jeżeli ludziom szkodzi? To jest przekaz na co dzień, który słyszycie w wiadomościach. Wzrost PKB, wzrost gospodarczy, sygnały rynkowe, wszystko jest dobrze. Czyli czym większe kredyty bierzesz, czym bardziej jesteś chory, tym jesteś lepszym uczestnikiem tego całego systemu. Jest lepiej. Wy się na to godzicie, bo wy się tym kierujecie. To jest robione tylko dlatego, że się tego słuchacie, że jesteście nieświadomi. Dziel i rządź, trzymaj głodnych i głupich. Akcje, drodzy Państwo. Wszystko rynek absolutnie spekulacyjny, to na najwyższym poziomie. Akcjonariusze są jednymi z głównych dzisiejszych powodów upadku gospodarki. Bo to nie są żadni akcjonariusze, tylko spekulanci. Prawdziwi akcjonariusze to są ci, którzy mają, to się nazywa Vorzugsaktie w Niemczech, nie wiem jakie to będzie miało określenie w języku polskim. To są udziałowcy, inaczej tłumacząc, prawdziwi udziałowcy. Okay? Czyli mają udziały w firmie, oczywiście pełną odpowiedzialność. Różnica polega na tym, że taki udziałowiec na przykład po pierwsze kwotę swoich udziałów może odpisać od podatku. Po drugie, w razie upadku firmy ma prawo w pierwszym rzędzie do wszystkiego, co firma posiada.
Posiadł. Okay? Czyli maszyny, firmy, ziemię, budynki, wszystko. Okay? Jest współwłaścicielem firmy. Natomiast akcjonariusz jest kim? Co ma? Jakie ma prawa? Ma prawo dać swoje pieniądze. A poza tym ma prawo liczyć na to, że jeżeli firma uzna za stosowne, bo że zrobiła wystarczająco zysków, że się podzieli z nim odrobiną. Oczywiście sprawiedliwie. Ja dostanę 360%, ty 3. Albo 6. Albo 8, bo płacimy dobre dywidendy. No wiem. Ale to wie pani, na ładny patrz. Rynek akcji na dzień dzisiejszy polega na rynku dawców. To jest czysta spekulacja, drodzy Państwo. Jeżeli inwestycja ma być procesem twórczym, to na twórczy proces, o czym mówiłem na samym początku naszego spotkania, potrzeba czasu. Dzisiaj tego czasu nie ma. Spekulant inwestuje dzisiaj, chce mieć zyski jutro. Najwięcej ludzi na spotkania zwabisz, jeżeli obiecasz im 360% w skali.
Miesiąca albo dnia.
Słuchajcie, ja myślałem, że to są naprawdę żarty. Tutaj pani Antonina mówi miesiąca albo dnia. Ja myślałem, że to są żarty, to nie są żarty. Ja byłem świadkiem i tu są ludzie na sali, którzy byli świadkami, byli przy tym, jak przychodzili goście na spotkania z walizkami pieniędzy. Z walizkami mam na myśli, chodziło o setki tysięcy, z walizkami na spotkania, na które było zapraszone pod kątem 1500% w skali
Skali
roku. 1500% w skali roku. Kto chce tyle zarobić? A ja myślałem, że pan jest rozsądny. Żona, pakujemy się, ja mam terminy dzisiaj jeszcze. Jeżeli obiecasz Niemcowi 8% w skali roku, wstanie i wyjdzie. Bo powie, że to jest spekulacja i jest ryzyko. A w Polsce ludzie dają się nabierać na 1500% w skali roku i przynoszą walizki pieniędzy. Jaja sobie ze mnie robicie? I dziwicie się, że jesteście tak wyzyskiwani i robieni w bambuko? Na najwyższym europejskim <laughs> poziomie zresztą. <laughs> No. Wierzycie naprawdę w gruszki na wierzbie? Choć ponoć w kurniku rosną.
Nie ma z niczego nic, moi drodzy. Wszystko wymaga procesu twórczego, wszystko. Oczywiście, że zdarzają się, ale proszę was, no to jest to samo, jakbyście grali w totolotka i nie będę pytał, kto gra w totolotka, bo wiem, że się ręce uniosą do góry. No, <clears throat> jeden profesor w Hamburgu wyliczył statystyczną zasadność wygranej w totolotka. Gdybyś jechał pojazd autostradą z Monachium do Hamburga, to jest kawałek, jeżeli ktoś zna Niemcy, prędkością 150 km na godzinę, z zawiązanymi oczami próbował dwueurówką trafić w co 5 km wbity kij od miotły. To prawdopodobieństwo, że trafisz w któryś z tych kij, jest większe niż wygranie w totolotka. Powtórzyć wam jeszcze raz? 150 na godzinę, ponad 600 km odległość, zawiązane oczy, masz 2 euro w ręku i rzucasz, próbujesz trafić w patyk stojący od miotły co 5 km wbity przy drodze. Prawdopodobieństwo jest większe, a mimo to 16 milionów ludzi gra w totolotka. Ja tutaj mówię o gatunku Homo sapiens <laughs> cały czas, żeby było jasne.